Ale przecież mnie widzisz. Wi widzisz, jak stoję przed tobą?
No tak, no, no wiem, że jesteś.
A na tabeli mnie nie ma, ty. No przecież...
Jakiś inny użytkownik pewnie i pojebało im się, kurwa, cyfrowo.
Jaki inny użytkownik? No...
No miał wejść pewnie, w tym samym czasie wszedł. Jego dane zakwalifikowała, ale ty fizycznie gracz może w ten sposób.
Ja jebę.
Albo ktoś ci zajebał konto i przy, przemienił.
Ty.
Nie widziałem cię jako gracz wcześniej.
A... Jeszcze raz powtórz.
Mówię, albo ci ktoś zajebał konto. Ale...
Czekaj, sprawdzę. Nie no. Greg jest.
No ale wcześniej byłeś, no.
I...
Bo to niemożliwe, że jest sześć, o, raz, dwa, trzy. Jest pięć na pięć, no sześć na sześć. No nie ma więcej. Czekaj, spec gru jest siedem na sześć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Nie, o co tu kurwa?
Raz, dwa, cztery.
Nie ma więcej tutaj pozycji żadnej.
Ale wiesz co, no nas jest niby więcej. Nie, czekaj. Bo powinno być siedem, a widać raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Bo widać sześciu, a jest siedmiu. To o co tu chodzi?
No właśnie. Tym bardziej, że nie da się przesunąć tego.
<laughs>
Co to kurwa chodzi? Co za kurwa bzdura. Bezedura.
Bezedura. O, patrz, zabiłem kogoś, wskoczę. Ty, je... Nie. Nie ma.
Nie ma, nie ma. Już, kurwa, żołnierz widmo, kurwa.
Prawdziwi najemnik.
I kurwa, i widzisz.
<laughs>
I kurwa pięćset złotych za grę prawie, kurwa, i chuj, i nawet cię nie ma w tabeli, kurwa. Kurwa.
No, a zabijają mnie, nie?
No to to to.
Co za gówno! Widzowie, czy wy to widzicie? Oczywiście, że to zobaczycie, bo włączyłem nagrywanie, ale ja chcę zwrot kasy za tę grę.
<laughs>
Jak mnie nie widać w tabeli, to ja jebę takie granie.
Zabójstwo potwierdzone.
Ale wiesz co, ten, ten sam początek właśnie z tym błędem, że coś tam kurwa gościu chciał grać i co migało, migało. Kto wie, czy to nie było jakaś właśnie...
Myślisz, że to to?
No, chyba tak. Po prostu w tej samej sekundzie kurwa ktoś dołączył i, i się system popierdolił.
Ale nie, no ale ty... Ale to ja później zrestartowałem grę, bo całkiem wyłączyłem do pulpitu, to jak
Ale nie mogę zestartować, jeżeli jesteś cały czas. Ja nie wychodziłem z gry.
No ale ja wyszedłem i dołączałem do ciebie.
Aha, aha, wtedy co? No.
Ja jestem tak jakby na nowo, nie? No zobaczymy zaraz koniec, zobaczymy, czy mnie pokaże, czy nie. No nie ma mnie. <laughs> Ja jebę. To no nie ma mnie, patrz. <laughs>
No, faktycznie nie ma. Ale zobacz, ta żółta...
Co, co za bezedura.
No już teraz dobra.